Właściwie to już zaczęliśmy przede wszystkim od analizy budżetu i wieloletniej prognozy finansowej. Bardzo zależy nam na tym, ażeby zrealizować zaplanowane dochody, a także zwiększyć stałe dochody powiatu. Tak to się składa, że powiaty mają mało dochodów, a bardzo dużo zadań do realizacji i myślę, że jest to, że jest to problem wszystkich powiatów. Jesteśmy już po rozmowie z panem wójtem Świerklańca i będziemy wnioskować o zmianę planu zagospodarowania przestrzennego, tak ażeby działki, które posiadamy i które chcielibyśmy wystawić na sprzedaż, mówiąc tak w uproszczeniu wielkim, otrzymały status działek, działek pod zabudowę. Myślę, że w ten sposób zwiększylibyśmy dochody, dochody powiatu. Oprócz tego chcemy podjąć wspólnie z innymi gminami pewne działania, które zapewniłyby stały dochód powiatu. O tym powiem Państwu za parę miesięcy. Na razie póki co nie chciałabym zdradzić naszego, naszego pomysłu i naszego, naszego projektu. Promocja powiatu tarnogórskiego jest ona bardzo ważna, bo jeżeli będziemy promować powiat, ściągniemy tutaj inwestorów. Myślę, że wtedy sytuacja mieszkańców powiatów poprawi się, a jednocześnie pozwoli nam na, i znowu wracam, na zwiększenie dochodów. W tej chwili jesteśmy w trakcie realizacji programów finansowanych z, z P O Kapitał Ludzki. Są to na przykład, jest to projekt Wszystkie drogi prowadzą do nas. W ramach tego projektu chcemy wypromować powiat tarnogórski. Jesteśmy w trakcie opracowania strategii turystyki dla powiatu. Bardzo podobają mi się pewne, pewne pomysły i myślę, że warte one są, realiza-, do, warte są realizacji, tak ażeby, ażeby o naszym powiecie było, było głośno. Chciałabym, ażebyśmy wspólnie ze wszystkimi gminami przygotowali się do kolejnego okresu programowania, tak ażeby można było aplikować o środki unijne. Myślę, że większy, może, może więcej, czyli byłyby to środki pozyskane w, o du-, dużej, dużej rzeczywiście kwocie, tak z przeznaczeniem na promocję powiatu. Marzyłoby mi się, ażeby dokończyć realizację ścieżek rowerowych. One zostały rozpoczęte, jest to powiedzmy pewien etap i nie powiem, że się nic nie działo. Natomiast chciałabym, ażeby wszystkie gminy były zaangażowane. Być może zrobić coś w rodzaju pętli takiej ścieżek rowerowych, gdzie po drodze byłyby, nazwijmy to, takie przystanki, które służyłyby rekreacji z pewnymi, być może, nie wiem, pewną bazą hotelową, być może jakąś taką bazą barową, tak ażeby przyciągnąć turystów. Powiat tarnogórski jest piękny, jest zielony i należy go, należy zachęcać mieszkańców naszego całego regionu do odwiedzin.
Myślę o takiej turystyce weekendowej. Na pewno nie ściągniemy tutaj wczasowiczów, ale mamy, mamy co, co pokazać, a więc położyć nacisk na turystykę weekendową. W Nakle Śląskim być może udałoby się stworzyć taki park miniatur, czy stworzyć powiedzmy pewien szlak pałacowy w, w całym powiecie tarnogórskim, tak ażeby zachęcić mieszkańców regionu. Chcia-, chciałabym się podzielić z Państwem taką, taką powiedzmy informacją, może to brzmi jak anegdota, ale w momencie, kiedy był organizowany nasz plener w południowej Polsce i kiedy pracownicy rozkładali billboardy i był powiat tarnogórski, to zwrócono uwagę i powiedziano, słuchajcie, chyba macie, chyba jest pomyłka gdzieś tam w nazwie i kojarzą nas z Tarnowem bądź z górami, więc jeśli Tarnowskie Góry, to na pewno gdzieś w górach. Czyli nie chciałabym, ażeby do takich pomyłek dochodziło. Przede wszystkim dziękuję wszystkim, którzy głosowali na mnie. Oprócz tego, że jestem starostą, to jestem przede wszystkim radną Rady Powiatu. Uzyskałam największą liczbę głosów i to tak mogę powiedzieć bez takiej fałszywej skromności i bardzo się cieszę i wszystkim tym, którzy oddali na mnie głos, bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Jest to wyróżnienie również dla mnie, że Rada Powiatu wybrała mnie na stanowisko starosty. Mam pewne, powiedzmy, doświadczenie, jeśli chodzi o stanowiska kierownicze, jako że od kilkunastu lat byłam zatrudniona na stanowiskach kierowniczych, ale to stanowisko wymaga nie lada odwagi i powiem tak, że brzemię tej odpowiedzialności praktycznie czuję już na, na sobie. Ale uważam, że my kobiety radzimy sobie w polityce, w biznesie bardzo dobrze. Mamy troszeczkę inną naturę aniżeli mężczyźni. Jesteśmy, wydaje mi się tak przynajmniej, poukładane, systematyczne i podchodzimy z taką pewną może nie tyle rezerwą do podejmowanych spraw, ile w sposób przemyślany, może bez takich wielkich emocji. Ja myślę, że, że więcej kobiet powinno ubiegać się o, o, o stanowiska takie czy, czy też inne, tak żeby pokazać, że potrafimy i że potrafimy zarządzać to skutecznie i mam nadzieję, że takie skuteczne zarządzanie będzie, ale oczywiście przy wielkiej współpracy wszystkich osób, zarówno pracowników, którzy są zatrudnieni w starostwie powiatowym, jak i wszystkich burmistrzów i wójtów, no i mieszkańców. I tu liczę również na wszelkie uwagi, które myślę, że spożytkuję w celu poprawy życia, warunków i funkcjonowania urzędu.